Państwa, witamy po meczu, kolejnym meczu PKO BP Ekstraklasy w Zabrzu. Mecz pomiędzy Górnikiem Zabrze a Cracovią. Zwycięstwo gospodarzy. Trójkolorowi zwyciężyli 1-0 po bramce Pawła Olkowskiego. Jako pierwszego witamy na pomeczowej konferencji prasowej trenera gości, trenera Jacka Zielińskiego. Dobry wieczór, panie trenerze. I tradycyjnie prosimy o krótki komentarz tego meczu, jak pana oczami przebiegało to spotkanie, a później poprosimy o ewentualne pytania z sali. Mikrofon do państwa dotrze. Bardzo proszę, by do tego mikrofonu zadawać pytania, by dźwięk się właściwie nagrał. Panie trenerze, prosimy o komentarz.
Myślę, że zasłużone zwycięstwo Górnika, bo było o tą jedną bramkę lepsze, natomiast po pierwszej połowie mogliśmy liczyć, że możemy z tego meczu coś uszknąć więcej, bo graliśmy naprawdę poprawnie, odcięliśmy praktycznie Górnika od piłek na Musiolika, od piłek na Jokotę no ale naszym problemem od dłuższego czasu jest to, że my nie potrafimy sobie stwarzać klarownych sytuacji, ani ich wykorzystywać, więc można powiedzieć, że jesteśmy tacy trochę bezzębni i to dzisiaj było widać no, bardzo wyraźnie, a Górnik sytuacji miał 3, z tego jedną wykorzystał i skończyło się jak się skończyło. Także jeszcze raz gratuluję drużynie Górnika zwycięstwa. No a my mamy przed sobą teraz mecz z liderem i parę dni na to, żeby dojść do siebie i przewartościować sobie pewne sprawy w głowie. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy, trenerze. Czy są pytania na sali do trenera Zielińskiego? Nie widzę podniesionych dłoni. Jest. Prosimy, bardzo prosimy o mikrofon. Pan Michał Zichlarz, Katowicki Sport.
Dobry wieczór, panie trenerze. Panie trenerze, korzystając z okazji, może nie o meczu, ale pytanie o Filipa Rózgę, bo to w sumie no, wasz zawodnik, trener go przecież wprowadza do zespołu, dał mu trener szansę debiutu w Ekstraklasie. Tutaj taka sytuacja na kadrze, jakby trener to skomentował, jakby trener to ocenił?
Nie będę tego w ogóle komentował. Dzisiaj graliśmy mecz z Zabrzu z Górnikiem i to było najważniejsze, natomiast wróci Filip Rózga, będziemy sprawę wyjaśniać, rozstrzygać, komentować. Na chwilę obecną skupiam się na meczu z Górnikiem.
Dziękujemy. Czy są pytania odnośnie meczu jeszcze do trenera Cracovii? Nie widzę podniesionych dłoni. Bardzo serdecznie, trenerze, dziękujemy.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy drugą część pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami oczywiście trener trójkolorowych, trener Jan Urban. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
I tradycyjnie poprosimy o komentarz tego spotkania, a później o ewentualne zadawanie pytań przez Państwa. Panie trenerze, prosimy.
W pierwszej połowie za wiele się nie działo. Oczywiście jedna dobra sytuacja, no może nawet bardzo dobra Seby Musiolika. Później zablokowany jakiś tam strzał Kapralika. Jedna kontra, z której nic nie wynikło Cracovii pod koniec pierwszej połowy i słabiutka, bardzo słabiutka pierwsza połowa. No i coś musieliśmy zmienić, poprawić, bo w ten sposób na pewno byśmy z Cracovią nie wygrali. Było widać w tym meczu, dlaczego Cracovia zdobywa więcej punktów na wyjeździe, dlaczego dwa razy wygrała, trzy razy zremisowała, a tylko raz przegrała. Niełatwo było, natomiast w drugiej połowie wydaje mi się, że jednak mimo wszystko stworzyliśmy sobie kilka naprawdę dogodnych sytuacji i ta bramka po prostu nam się należała. Tak z mojego punktu widzenia to widzę. Dziękuję.
Dziękujemy trenerze i prosimy o ewentualne pytania. Jest pytanie, prosimy.
Dzień dobry, Łukasz Hanna, Gruzwelt 81. Panie trenerze, chciałem zapytać o młodzieżowców, bo dzisiaj zmiana Kamila w przerwie, w drugiej połowie graliśmy bez. Ma pan to z tyłu głowy, że może być problem na koniec sezonu dla Górnika?
To będzie, no jak będzie problem, to będziemy starać się go rozwiązać. Tu wiem, że były, nie ma tego pana, który mówił o młodzieżowcach, że Urban narzekał na młodzieżowców, że nie ma. To nieprawda jest.
To nieprawda, że narzekałem. Mówią o młodzieżowcach 17-letnich. No, zadebiutował Szala 17-letni i są jeszcze inni, ale to nie znaczy, że 17-latek równy 17-latkowi. No nie, jeśli będą piłkarze, którzy rzeczywiście są takimi, którzy zasługują na grę, to oni będą grali. Zresztą ja zawsze stawiałem na młodzież i będę zawsze to robił, niezależnie od tego, czy jest przepis, czy nie. Natomiast no, nie będę robił rzeczy takich, które no, muszę robić na siłę, bo tak ma być. Chociaż może będę robił na koniec sezonu, jeśli powiemy, a dobra, więcej ugramy tym, że nabijemy tych minut młodzieżowcami, albo nie będziemy robić i powiemy, może będziemy 2-3 miejsca wyżej, to wtedy zapłacimy z tego.
Krzysztof Śledziński, Czwarta Trybuna Podcast. Panie trenerze, chciałem zapytać, bo też wspomniał pan, że pierwsza połowa no słaba w naszym wykonaniu i nie pierwszy raz się tak, o bardzo słaba, okej.
Bardzo. A nie tylko w naszym, ale nie tylko w naszym wykonaniu.
Tak, ale nie pierwszy raz się tak zdarzy, że mamy problem z tym rozegraniem tych dwóch równych połów. Co może być przyczyną? No bo jeśli kilka razy to się zdarza, to gdzieś ta przyczyna musi być.
No, trener się myli ze składem i później naprawia to w przerwie. Może tak być też. <laughs> No, może tak być. Ja wiem, czy tak często się zdarzało? Być może, być może. No, różne fazy są w meczach i czasami tak się dzieje. Dzisiaj rzeczywiście chcieliśmy poszukać więcej szybkości w pierwszej połowie, natomiast no, to nie do końca zdało egzamin, brakowało płynności w grze i stąd też ta zmiana akurat młodzieżowca, ale no, tak uważaliśmy i Dani Pacheco na pewno dał dużo więcej spokoju i przede wszystkim tej płynności w grze. To zaczęło się wszystko zazębiać, pojawiały się sytuacje, zaskoczyło, że tak powiem.
Dziękujemy bardzo. Prosimy.
Michał Zichlarz, Katowicki Sport. Dobry wieczór, trenerze. Pytanie nie o młodzieżowca, ale o trochę starszego zawodnika Pawła Olkowskiego. Gol w Sosnowcu. Dzisiaj wchodzi też bramka. Prośba o ocenę jego gry i o to, czy tak, no nie wiem, nie mówi do trenera, nie płacze czasami, że może więcej tych minut, więcej powinien grać, jak to wygląda?
Tak powinna wyglądać gra zawodników, którzy wchodzą z ławki rezerwowych. Każdy trener chciałby, żeby każda zmiana wnosiła coś dobrego do gry. Rzeczywiście jest tak, jak mówisz, i w pucharze, i teraz po bramce. W ten sposób się walczy o większą ilość minut.
I też o nowy kontrakt, bo Paweł kończy, no, dla mnie normalna rzecz, normalna rzecz. Co by wygrał narzekając, nie? Ja za długo jestem w piłce, wiem, że w ten sposób nic się nie wygrywa, natomiast walcząc, pokazując swój profesjonalizm, tędy droga do tego, żeby jak najdłużej grać po prostu w piłkę na poziomie zawodowym. My nie będziemy kończyć kariery Pawła Olkowskiego, bo to on zadecyduje, czy będzie chciał grać dalej w piłkę, czy nie. My możemy jedynie zadecydować, że zostanie z nami. Jeśli nie, no to on zadecyduje, czy chce dalej grać w innym klubie, czy zostaje tutaj. Na dzień dzisiejszy tak naprawdę no, nie do końca zastanawiamy się nad tym. Cieszy natomiast to, że Paweł daje z siebie i daje drużynie naprawdę dużo wtedy, kiedy wchodzi z ławki rezerwowych.
Dobry wieczór, panie trenerze. Dariusz Leśnikowski, Super Express.
Dobry wieczór.
Ja tylko króciutko, bo pamiętam debiut Adriana Kapralika, chyba z golem, jak dobrze pamiętam. No i takie sympatyczne słowa, które pan wtedy mówił, nie do końca na zawodnika znając, natomiast mając dużą nadzieję, że to będzie rzeczywiście ten strzał w dziesiątkę Górnika, choćby tylko na zasadzie tego wypożyczenia. No i pytanie po tych dwóch i pół miesiąca, również w kontekście tego dzisiejszego meczu, bo miał zagrania, zachowania fantastyczne, to odebranie piłki, potem rajd kilkudziesięciometrowy i zakończony jakby tak trochę bez głowy, bez pomysłu, co z tym dalej zrobić.
Tak.
Były dwie sytuacje główkowe, gdzie tam no, nie trafił, wydawałoby się w całkiem dobrych okazjach. Czy ten zawodnik dzisiaj to jest chłopak na miarę tego, o czym się mówiło po tym pierwszym meczu, o czym pan mówił po pierwszym meczu?
Tak. Rzeczywiście było bardzo dużo pochlebnych recenzji na temat gry Kapralika i w lidze słowackiej, i w europejskich pucharach też gra w reprezentacji U21. Wydaje mi się, że po tym pierwszym spotkaniu wszyscy byliśmy wow, przyszedł fajny młody zawodnik, będziemy mieli z niego dużą pociechę. Powiem tak, liga zweryfikowała troszeczkę umiejętności, natomiast ja jestem zadowolony z jego gry. Te oczekiwania na samym początku były zbyt wygórowane po czasie, tak mogę powiedzieć. Natomiast z tego, jak trenuje, jak się zachowuje, to, co daje drużynie, nie jest w porządku. To jest nowe środowisko, nowa liga, nowy kraj. Nie, wydaje mi się, że to wszystko pójdzie w dobrym kierunku, chyba że, no nie wiem, wcześniej odejdzie od nas, ale nie jestem zadowolony.
Nawet mówiłem o tej sytuacji, rozmawialiśmy na temat tego, że Kapo, bo tak go nazywamy, Kapo przyszedł do Polski, strzelił pierwszą bramkę i już wydawało mu się też, że no nie, że nie będzie tak trudno, nie? Ja opowiadałem tam Marcinowi, mówię, ja to zrobiłem odwrotnie, pojechałem w pierwszym debiucie w Hiszpanii, Barcelona strzepała nam tyłek 4-0, żeśmy przegrali, to w drugim meczu dopiero strzeliłem bramkę i wtedy już wiedziałem, że tam łatwo nie będzie.
Dziękujemy serdecznie. Prosimy jeszcze.
Łukasz Pawlik, Gol.pl. Ja mam pytanie o zdrowie Damiana Rasaka, no bo był taki moment, gdy on tak mocno kulał, nie wiadomo było, czy wyjdzie na boisko. Jest pan spokojny o jego stan zdrowia, czy jest jakiś niepokój? I też od razu w nawiązaniu do tego, jak pan ocenia też ocenę arbitra tutaj tego zdarzenia, no bo Damian Rasak, jak z nami rozmawiał, miał duże pretensje o to, że nie było tam nic odgwizdane, jeśli chodzi o żółtą kartkę i tak dalej.
Rzeczywiście sędzia był bardzo blisko, ale może najpierw, jeśli chodzi o kontuzję, tam nie ma nic poważnego, tam jest mocne stłuczenie. Natomiast jeśli ta okostna jest stłuczona, zobaczymy, jak on będzie sobie radził z uderzaniem piłki, bo często jest to jeden punkt na przykład na prostym podbiciu, chcesz uderzyć piłkę i naprawdę boli, potrafisz wewnętrzną częścią stopy albo a prostym podbiciem nie, albo odwrotnie, w zależności od tego, gdzie to stłuczenie jest. To są takie sytuacje, gdzie kołkiem trafi cię i rzeczywiście sędzia może pomyślał, że Damian udaje, natomiast sama reakcja, no kurde, jakby udawał w ten sposób, to kozak dla mnie byłby. No nie jest tak łatwo być realnie, tak zachowywać się symulując faul, nie? No ale tak sędzia ocenił.
Jeszcze jedno pytanko zupełnie z innej beczki. No dzisiaj jak grom z jasnego nieba spadła tutaj nowina odnośnie tutaj tej afery, która jest na Mundialu U17. I chciałbym zapytać, czy pan drżał w pewnym momencie, że to może chodzić o zawodników Górnika i czy odetchnął pan potem z ulgą, że to jednak nie przedstawiciele zabrzeńskiego klubu znaleźli się tutaj w tym gronie 4 gracze. Dziękuję bardzo.
Powiem tak, młodzi chłopcy już zaczynają delikatnie wąchać piłkę profesjonalną na tym wyższym poziomie. Nie każdy sobie z tym radzi. I czasami są tacy młodzi piłkarze, którzy w pewnym momencie pobłądzą. Najważniejsze z tego wszystkiego jest, aby wyciągli jak najszybciej odpowiednie wnioski z takiej sytuacji i lepiej może teraz niż później. I oby z nich byli jak najlepsi piłkarze, obyśmy mieli jak najlepszą pociechę i z naszych, i z tych, którzy tam są.
To ja sobie, panie trenerze, a propos tego też chciałem zapytać, czy w ogóle dla pana to jest szokujące, że w tej dzisiejszej piłce jeszcze ciągle może być takie właśnie podejście, trochę niefrasobliwe i czy tylko młodzieńcza głupota, czy jednak gdzieś być może w klubach tam popełniono błąd w tych akademiach, bo na szczęście to nie w Górniku i pewnie w Górniku się pracuje, również i od tej strony, jeżeli pan ma orientację co do tego.
No nie pierwszy raz to się zdarzyło. No, ja nie wiem, bo myśmy próbowali troszeczkę później różnych rzeczy, bo no nie oszukujmy się, wy też wszyscy żeście swoje zrobili, nagle zrobiliśmy się starsi i uważamy, że my byśmy tak nie postąpili. Nie, pobłądzili, zrobili błąd, na pewno dzisiaj są świadomi tego, natomiast no życie jest takie, a nie inne i młodzież próbuje różnych rzeczy, akurat w tym przypadku to był duży błąd.
Dziękuję, panie trenerze. Jeszcze pytanie.
A to jeszcze w nawiązaniu pociągnę tutaj ten temat, no bo pojawiła się informacja, że Lech Poznań nie będzie przedłużał tutaj kontraktu z Oskarem Tomczykiem, czyli w związku z tym, z tego co słyszę tutaj, co pan mówi, no to pan jest zwolennikiem tego, żeby dawać drugą szansę, czyli gdyby pojawiła się taka opcja, byłby pan zainteresowany ewentualnie pozyskaniem takiego zawodnika. Dziękuję.
Nie powiem o pozyskaniu takiego zawodnika, nie znam zresztą dobrze. Natomiast oczywiście, że trzeba dawać drugą szansę. No ja nie wyobrażam sobie inaczej, żeby pod takim czymś był młody chłopak, który ma prawo do błędów, był skreślony. Lech ma prawo do swoich decyzji, podejmuje taką, a nie inną. Na pewno ten zawodnik w jakimś innym miejscu będzie próbował kontynuować swoją karierę i oby mu się powiodło, tego mu życzę. Im.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania odnośnie dzisiejszego meczu? Około meczowych spraw też nie. Dziękujemy państwu serdecznie. Dziękujemy, panie trenerze.
Dziękuję ślicznie, dobranoc.
O, przepraszam.